A, no i buff Trickstera też, bo jest niegrywalny. Znaczy teraz może już jest, nie wiem, bo teraz już ta zmiana weszła, a nie na P T B. Ten buff gówno dał. Aha. Spoko. Oj, nie lubię tej mapy. <clears throat> Mhm. Dobra. Where are you? Okej. Grałeś na P T B. Kiedy Spirit nerf kem... Kek, yy, Spirit już dostała nerfa i jej wystarczy jak dla mnie nerfów. Nie ma różnicy. Nie wiem, szczerze mówiąc. Wydaje mi się, znaczy... O Jezu, dedicated servers. Wydaje mi się... Wydaje mi się, że jest minimalnie lepiej, ale może to jest efekt placebo. W statystykach jest lepiej, ale nie odczuwasz tego tak. A co zmienili? Prędkość yy, z nożykami, jak podnosi ten wind up time i, i prędkość lotu chyba noży? Nie pamiętam. Na pewno wind up time i, i prędkość, jaką ma, kiedy tego noża ma podniesionego. No tak, na takiej lupie już nic nie zrobisz, nie? Co to za kręcenie tu gena? Nie wolno. Nie wolno. Wow, ale już full zmiany. <laughs> Ta. No dobra, to skopiemy znowu tego gena.
Skoro wy tak pragniecie go skręcić, tam ktoś leci. O nie, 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 nie. O nie, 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 nie. O nie, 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 nie wolno, nie. Mm. Klodetę! Ja cię lubię, bo ty jesteś ziemniakiem. Ja lubię ziemniaki. Ziemniaki są smaczne. Kurde, skręcili tego gena. Ciągnie cię do ziemniaków. Ciągnie swój do swego. Myszon biega z pałą. Tak. Dokładnie tak. Co, lub... Stary lubi to. Ja nawet nie czuję... O! Jest main event, nie? Naj... Najsłabsza rzecz w Tricksterze. I tak nie ma z tego żadnego pożytku. Kocham moje bowe, nowe ikonki. Bardzo dobrze, cieszę się. Koks jest animacja po uderzeniu. Tak, animacja po uderzeniu to jest chyba jedna z niewielu fajnych rzeczy w Tricksterze. Ktoś biega po szałasie dalej. Ktoś kręci tego gena. Stevie! Stevie Wonder. Nie ma takich Dead Hardów. Mm. Ale za to broń wygląda jak syf totalny. No wygląda tak dziwnie. Tam gena kręcą. I tego gena kręcą. Ale ja wolę, żeby ten gen był swapowany, bo on jest na środku. Tamtego... Tamtego nawet mogą skręcić.
Eee... O, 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 o. Tego gena też muszę skopać. Co za ziemniak z tą paletą? Nie, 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 nie. Nie ma kręcenia tych genów tutaj. Nie wolno. Zdecydowanie nie wolno. Nie pozwalam, nie zgadzam się, zakazuję. Ze Steve'em pójdziemy, bo on już umiera. Grałem w to Home Sweet Home, syf totalny. Co kto lubi, nie? Ja w to nie grałem. Widziałem, jak inni grają. Ja nie grałem. <laughs> Wild, nie denerwuj się, spokojnie. Nie no, nie mam, nie mam zamiaru jakoś nadmiernie się denerwować. O, piwnica. Nie będziemy haka marnować. Tylko że oni zaraz dokręcą tego gena. Te sztylety jakoś na boki latają? Tak, właśnie tak latają. Wcale ci się nie wydaje. Dlatego tym bardziej są bezużyteczne. Muszę skopać tego gena. Koniecznie akurat tego, bo mam tu dwa pod nosem. No i mamy tutaj dwa geny, jeden dalej i jeden dalej. Spoko. Ktoś tutaj pobiegł. No dzień dobry. No witam serdecznie. Rekord trzeba opanować jak w C S ie. Ta gra nie ma nic związanego z C S-em pod względem rzucania, celowania i tak dalej. Tak jak masz rozwalone celowanie Deathslingerem, to celowanie yy, Tricksterem jest jeszcze gorsze. No naprawdę, nie opłaca się tymi sztyletami rzucać. W C S masz celownik. Ale wiesz, możesz sobie zrobić na ekranie celownik, albo nie wiem, przykleić kawałek taśmy klejącej do ekranu i też masz celownik. A nic ci to nie da, bo te noże latają gdzie chcą.
Może być tamten. Wywalone. Ja im tu robię dwa geny, te dwa geny są strategiczne. To, że zrobią tamten... Wywalone. O, tu jest włas. Dobre info. Nie wiem, czy ją w ogóle wieszałem w tym meczu. Mm, ona umie się lupować. Będzie ciężko. A, jak ona ze, ona ze mnie czyta jak z otwartej kartki, nie? No spoko, zrzuciłaś paletę. Czemu tą latarką próbujesz mnie zirytować? No nie, tu jest dobry tile do lupowania się. Dobra, walić to, idziemy do gena. Ona kręci gena sama, nie zdąży zanim ja tu przyjdę. A dodatkowo jest ranna. A, bym się zamachnął, to bym trafił. Spoko. Takie pytanko, ma ktoś link z info o nerfie z Krugerem? Yy, wpisz sobie yy, D B D Patch Notes i tam masz P T B cztery siedem jeden, coś takiego. To pewnie mega. No oczywiście, że ona. Ale ja nie chcę ciebie gonić, bo tamta pewnie geny w tym czasie będzie kręciła. A ty mi tu klikasz latarką, jakbyś miała A D H D albo inne upośledzenie. Zastanawiam się, co mają w głowie ludzie, którzy tak klikają. No dzień dobry.
What are you doing? Mm, Yui, ty masz ostatni hak. I ja chętnie cię powieszę. No gdzie teraz jest ta klikająca mega? Dobra, lecimy na włas. Włas, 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 włas. Nie. Nie ma takich włazów dla Megi. A teraz to możesz sobie klikać. Nie ma to dla mnie większego znaczenia. Oj, ten hitbox to mnie tu zabija po prostu. Gdzie ona poszła? Ona jest tu dalej? Tak. Czy ty naprawdę jesteś aż tak upośledzona, żeby cały czas klikać? Serio? Nie. Zagraj tricksterem w time stań w miejscu, rzucaj sztyletami, to zobaczysz. Nie ruszam myszką, żeby nie było. To trzeba... Rzeczywiście, trzeba w dół ściągać. Także dzięki za radę. Nie wiem, czy mi się przyda w gameplayu, ale zawsze coś, coś nowego o D B D-ach. Typiara ma A D H D, zdecydowanie.